Kaczorowska szaleje z Rogacewiczem. A Maciej Pela tańczy nad Wisłą z córkami. Ale one wyrosły. Mamy zdjęcia. Treningi do tańca z gwiazdami ruszyły na dobre. Od teraz Agnieszka Kaczorowska, trzydzieści trzy lat, przez dobrych kilka tygodni będzie zajęta tańcem z nowym ukochanym, który został też jej partnerem w programie, aktorem Marcinem Rogacewiczem, czterdzieści pięć lat. Ich córeczkami zajmuje się w tym czasie Maciej Pela, trzydzieści pięć lat. Ale nie jest to dla niego przykry obowiązek. Wręcz przeciwnie. Zobaczcie w naszej galerii, jak tancerz świetnie się z nimi bawi. Paparazzi przyłapali ich w niedzielne popołudnie nad Wisłą w Warszawie. Kaczorowska trenuje do tańca z gwiazdami. Pela przejął opiekę nad dziećmi. Do startu nowej edycji Tańca z Gwiazdami zostało mniej niż niż dwa tygodnie. Nic dziwnego, że uczestnicy prawie nie opuszczają sali treningowej. No, może poza Tomaszem Karolakiem, który zaczął swoje treningi wcześniej, a teraz wyjechał na wakacje. No i oprócz kontuzjowanego poważnie Michała Czerneckiego, który na razie nie jest w stanie ćwiczyć. Na parkiecie szaleją za to Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz. Tancerka jest dumna ze swojej gwiazdy. Zwłaszcza, że na pierwszy trening przyniósł własnego kija. Aż nie mogła się go nachwalić. Maciej Pela przyłapany z córkami. Córkami gwiazdy zajmuje się w tym czasie ich tatuś. Na szczęście one też mają szansę potańczyć. Robiły to ostatnio z Maćkiem Pelą podczas spaceru nad Wisłę. Przebiegali razem przez fontanny, wygłupiali się, robili sobie fotki, a gdy zgłodnieli, poszli na pyszną pizzę. I choć Maciej Pela prowadzi zajęcia taneczne i sam ma ostatnio ręce pełne roboty, zawsze znajdzie czas dla córeczek. Emilka, sześć lat, i Gabrysia, cztery lat. To jego oczka w głowie.